Panowie, na co dzień przede wszystkim naszych posłów postrzega się jako adwersarzy. Jak sobie poradziliście w jednym zespole na, na, na boisku? Co to się podziało? Na razie dostajecie wciry.
Pani musi być częściej w Warszawie, na Sejmie i zobaczy w każdą środę o dwudziestej trzydzieści wszystkich posłów na boisku, na bocznym boisku bardzo dobrym Polonii Warszawa gramy i tam nie ma podziałów żadnych. Jak widać, sport łączy, nie tylko tutaj na Falkowej, ale też i w Warszawie.
Macie czas na co dzień grać w ogóle, czy uprawiać sport?
Ja, szczerze mówiąc, nie bardzo. Ale
To pierwsza okazja off?
to jest pierwsza,
No ale to widać na boisku, także nie musi tego mówić.
to jest pierwsza okazja off, już nie dokończę zdania, natomiast e, tylko dopowiedziałbym to, co pan poseł Czerwiński przed chwilą mówił, mianowicie no, sport łączy, ale przede wszystkim dzieci łączą.
Które są naszym wspólnym dobrem i co tu dużo mówić, no to, że wszyscy znaleźliśmy się tutaj, sądzę, że przede wszystkim chodzi tutaj o akcję dobroczynną dla dzieci i najważniejsze, aby miały z tego radość i dobrą zabawę.
Panie komendancie, jako jedyny ma pan W F <laughs> zawodowo. Czuwał pan nad przebiegiem, żeby tutaj żadne animozje nie wdarły się na boisko? Jak to było?
Nie jedyny.
Czy dyscyplinował pan?
Myślę, że nie jedyny, bo jeszcze kolega komendant ze
A tutaj tak.
Jesteśmy przestępcami.
Straży Pożarnej też, też ma W F. Natomiast jak najbardziej szczytna idea, bardzo dobrze, że możemy ten czas wolny spędzić właśnie i zagrać z tą młodzieżą, aby też dać im przykład, że pomimo obowiązków służbowych, pomimo upływu wieku, można jednak coś ze sportem jeszcze robić. Także bardzo, bardzo szczytny cel.
A też na co dzień gracie ze swoimi dziećmi? Macie czas na to, żeby wnuki, dzieci, czy, czy ktoś z rodziny z wami razem pograł? Czy raczej niekoniecznie?
No ja się mogę pochwalić, że z synem gram w piłkę, a córka bardzo dużo biega i też biegam z nią. Mam trzeciego syna, który troszkę odstaje od sportu. Ale jeszcze wracając do pana komendanta, tu na tym boisku, póki pan prezydent nie zrobi porządnego boiska, zawsze go będziemy zapraszać, bo najsprytniej przeskakuje przez płot po piłkę.
Zapamiętamy. Panie Arkadiuszu, pana mocna strona to koszykówka, czyli rozumiem, że na co dzień raczej w koszykówkę, tak?
Tak, koszykówka, ale piłka nożna oczywiście też. Chociaż tutaj widzę przewagę Andrzeja. <laughs> Zapraszam na salę gimnastyczną, ale generalnie cieszę się, że mamy tu możliwość spotkania właśnie z kolegami, ale też stworzenia tutaj imprezy czy widowiska dla, dla dzieciaków, to jest najważniejsze. Też myślę, że tu za pośrednictwem mediów jesteśmy do dyspozycji innych osiedli, jesteśmy gotowi tutaj na w wolnym czasie, w, w piątek, sobotę czy niedzielę przyjeżdżać i tworzyć tutaj dla mieszkańców Sądecczyzny dobre widowisko i fajną zabawę dla dzieci.
Czego byście życzy, życzyli przy okazji dzieciom?
Dzieciom czego się życzy?
No dzieciom to trzeba teraz życzyć, bo przecież Mistrzostwa Europy są, żeby ich idole we Francji zdobyli złoty medal.
No, wygrali.
A panowie?
Ale jeszcze, żeby oni na następnych mistrzostwach Europy już byli jako zawodnicy.
O.
Ja w ogóle mogę życzyć dzieciom, żeby więcej się ruszały i grały w piłkę, bo tak się zastanawiam, nie, czy dzieci rzeczywiście spędzają teraz czas na boiskach, czy bardziej przed komputerami. Obawiam się, że, że to drugie, czyli przed komputerami, natomiast ja sobie przypominam, to jest jedyna rozrywka dzieciństwa, jaką pamiętam.
Tak było, tak.
Pogoń za piłką. Także po wielu latach cieszę się, że mnie tu zaproszono, mogę no, dostać parę razy piłką, bo stoję na bramce, także, także jestem, jestem zaszczycony.
Nie, bardzo dobrze pan komendant broni, naprawdę. Jesteśmy pod wrażeniem.
Ja jeszcze od siebie chciałem dodać, no nasi rywal, rywale z, z drużyny przeciwnej e, pokazują niebywałą klasę i chciałbym życzyć, bo nie mam wątpliwości co do tego, że kiedyś zaczną zdobywać puchary, nagrody, więc życzę im samych sukcesów, bo już dzisiaj pokazują, jak wspaniałą klasę prezentują swoją postawą.
I co? I tym pozytywnym akcentem podziękuję panom. Mam nadzieję, że...
Zapraszamy częściej telewizję na nasze mecze.
A, będziemy, będziemy.
Będzie się czego pośmiać.
Przede wszystkim, żebyście cało wyszli z dzisiejszego meczu.
Pośmiać to się można z przewodniczącego zarządu.